Siemanko, jeśli tu jesteś, to prawdopodobnie nadal zastanawiasz się nad wyborem swojej klasy na start w Path of Exile 2 i ja cię w pełni rozumiem, sam zazwyczaj swój wybór dokonuję go tak naprawdę moment przed startem. I dzisiaj publikuję film na temat każdej z klas, a teraz weźmy na tapet łuczniczkę, Rangerkę. Zacznijmy od jej oficjalnego opisu. Łowczyni jest szybka, ale śmiertelnie niebezpieczna. Zasypuje swoich wrogów gradem strzał i ucieka, zanim zdążą się zbliżyć. I powiem wam otwarcie, że w moich jakichś takich ankietach, które robiłem z widzami, łuczniczka wydawała się być najmniej ciesząca się jakimś takim zainteresowaniem. Wydawała się ludziom zbyt taka oczywista łuczniczka być może. Ale powiem wam, że po prostu rozmawiając z ludźmi, którzy akurat mieli okazję pograć łuczniczką, na przykład na krótkich czerwcowych czy listopadowych playtestach, mogę wam powiedzieć, że ludzie generalnie sobie ją chwalą. Podobno gameplayowo jest bardzo fajna. Jeśli chodzi natomiast o to, czego możecie się po niej spodziewać, no to docelowo jest to oczywiście właśnie łuczniczka, która może zasypywać właśnie czy to strzałami, które są związane z jakimś żywiołem, czy strzałami zatruwającymi, strzałami, które wypuszczają z siebie jakieś narośla, grzyby, zarodki i tak dalej, które poisonują przeciwników, czy może strzałami, z których wypływa jakiś gaz, który potem można przy pomocy innych strzał detonować. Ta chmura toksyn eksploduje i to mniej więcej taki jest zamysł. Chociaż tutaj, tak jak przy każdej klasie, chciałbym zaznaczyć, że jak łuczniczka możemy oczywiście, tak jak inne klasy, założyć każdy przedmiot w grze. Więc teoretycznie może doczekamy się fajnych buildów pod rangerkę, na przykład czy to z kuszą i granatami, czy to z jakimiś czarami i tak dalej. Czas pokaże. Myślę, że Path of Exile jest na tyle plastyczne, że wszystkiego się możemy spodziewać. Zanim jeszcze zagłębimy się w mechaniki rangerki, zobaczmy, za co została skazana, dlaczego jest jedną z postaci grywalnych. I widzieliśmy taki pamflecik od twórców. Poszukiwana łowczyni. Zbiegła łowczyni z Grelod. Ta samotniczka zamordowała jednego z ludzi hrabiego, podczas gdy ten egzekwował prawo przeciwko zwykłemu złodziejowi. Trzymajcie się od niej z daleka. Jeśli tylko ją zobaczycie, natychmiast podnieście alarm, bo sprawiedliwości musi stać się zadość. I tak jak pozostałe z obecnych 6, a docelowo 12 klas postaci, Rangerka będzie stała przed bardzo ważnym wyborem. Grając Rangerką będziesz musiał zdecydować się na ascendancję. Docelowo Rangerka w ogóle będzie mogła stać się jedną z trzech subklas, ale na razie będziemy mieć do dyspozycji Deadeye oraz Pathfindera. I zacznijmy od Deadeye'a. Ta doświadczona strzelczyni potrafi zabijać wrogów ze stylem. Porusza się szybko jak wiatr i może naciągać kolejne strzały przy każdym pociągnięciu cięciwy. I tak właśnie wygląda drzewko Deadeye'a. Zobaczmy, co tutaj mamy do wyboru. W pierwszej kolejności mamy 30% szans na to, że jeśli gdybyśmy zdobyli taki specjalny charge, taki buff, który możemy spożytkować innymi skillami, żeby je wzmocnić, To zamiast jednego możemy od razu zdobyć nasze maksimum, czyli tam podstawowo 3, ale możemy zwiększyć limit, więc na przykład zamiast jednego od razu nabijamy 4 i tak dalej. To brzmi potencjalnie spoko. Żeby daleko nie szukać, oto przykład umiejętności, która wykorzystuje te charge, żebyście wiedzieli, o czym mowa. Deszcz strzał strzela 53 strzały bazowo, z tego co jest tu napisane, ale na przykład strzela o wiele więcej strzał, jeśli korzystamy z Frenzy Charge'a. Im mamy więcej, tym więcej ich wystrzeliwuje. I to mogą być setki strzał tak naprawdę przy jednym użyciu umiejętności. Drugi punkt Deadeyki w ogóle sprawia, że ten benefit będzie podwojony, że tam na przykład zamiast 200% więcej strzał w Rain of Arrows jest ich na przykład 400% więcej. Inny punkt Deadeyki dotyczy tego, że nigdy nie jesteśmy ukarani za nasz brak accuracy, celności. To znaczy, jeśli dobrze to rozumiem, zawsze będziemy trafiać przeciwników tak długo, jak atakujemy z dystansu. Kolejny punkt, czwarty, to jest punkt taki, na którym mamy do wyboru jedną z dwóch opcji, 4A albo 4B. To znaczy, wystrzeliwane przez nas pociski są silniejsze na samym początku ich lotu albo na końcu ich lotu, jeśli dolecą dalej przed trafieniem przeciwnika. A leżący za tym punkt to Endless Munitions, czyli Skills Fire Additional Projectile. I to jest bardzo ważne. To nie dotyczy, nie wiem, bow skills, to nie dotyczy tylko łuków, to jest dosyć takie uniwersalne. Gdybyśmy chcieli grać Deadeyką z kuszą albo z jakimiś, nie wiem, umiejętnościami, jakimiś czarami, które wystrzeliwują pociski, to też będziemy mieć dodatkowy pocisk. To jest bardzo istotne. Szóstka dotyczy nakładania dodatkowego oznaczenia na przeciwnika, gdzie oznaczenie, mark, to jest coś, co zazwyczaj, przynajmniej w Path of Exile, mogliśmy mieć tylko jeden taki specjalny debuff na przeciwniku naraz. A siódemka i ósemka to są rzeczy powracające z jedynki, to znaczy Tailwind działające na takiej zasadzie, że cały czas, gdy tylko atakujemy, stajemy się szybsi, ale tracimy ten buff w momencie, gdy sami otrzymamy cios. Ósemka natomiast sprawia, że im więcej go mamy, tym mniej otrzymujemy obrażeń, więc na przykład jeśli dostaniemy tylko jeden cios raz na tam parę sekund załóżmy, no to te obrażenia zawsze są wobec nas zmniejszone i na przykład niska defensywa, tak poza tym, może nam wystarczyć, jeśli nie dajemy się regularnie trafiać. I to wszystko, jeśli chodzi o Deadeye'a. A druga dostępna dla nas ascendancja to Pathfinderka, której opis brzmi następująco. Ta kobieta jest mistrzynią eliksirów i trucizn. Potrafi zmieniać mikstury many w chemiczną broń i stosować trucizny do woli. Pathfinderka jest powracającą również ascendancją z Path of Exile 1, gdzie była związana właśnie przede wszystkim z flaszkami, które natomiast działały trochę inaczej, więc tutaj koncept jest taki sam, ale działanie inne. Chociaż jest to niedopowiedzenie, bo Pathfinderka była związana również mocno z trucizną i tutaj też, ale nie tylko. Pierwszy punkt Pathfinderki jest absolutnie potężny, to znaczy zdobywamy 50% więcej Flask Charge, czyli łatwiej, szybciej odnawiamy HP potki, ale również mana potki, bardzo potężne. I dwójka to znaczy Life Flask effects are not removed when unreserved life is filled.
Co to oznacza? Wyobraźcie sobie, że macie 90% HP i chcecie się uleczyć. No i zużywa wam HP potkę, leczy wam do stówy i się wyłącza. Tak to działa normalnie. Na Pathfinderce macie 90% HP, łykacie potkę, ta potka cały czas was leczy, bo tam powiedzmy sobie trwa jakiś czas, uleczyła was do 100, ale się nie wyłącza. Wtedy dostajecie jeszcze jednego hita, ta potka nadal działa i znowu was wyleczy do stówy. Tak więc jest to bardzo potężny efekt w PoE 1, bo Pathfinderka ma coś bardzo podobnego. W jedynce jest to niesamowicie silne i jestem ciekawy, jak potężne będzie w dwójce. Punkty trzeci i czwarty dotyczą poisona, trucizny i zobaczmy. Punkt trzeci. Najsilniejsza z trucizn, którą nałożyłeś akurat na przeciwnika, którego pokonałeś, rozprzestrzenia się na pobliskich przeciwników. W praktyce oznacza to po prostu, że jeśli gramy pod poison, to będziemy mieć lepszy clear, będziemy szybciej czyścić mapki. Spoko. Kolejny punkt, Overwhelming Toxicity. Tak naprawdę to jest po prostu absolutny kosmos, jeśli ktoś chce grać właśnie czymkolwiek pod poison, to znaczy jest zdublowana ilość trucizn, poisonów, które możesz nałożyć na przeciwniku. Trwają one krócej, o 35%, ale i tak, tak na dobrą sprawę, to jest ogromny multiplikator obrażeń zdecydowanie. I punkt piąty jest ciekawy, to znaczy macie, jak widzicie, do wyboru jeden z pięciu tutaj różnych decyzji. I wszystkie dotyczą tego, co robicie ze swoją mana flaszką. Możecie zdobyć umiejętność, która pozwala rzucać waszą mana flaszką, tak by zadawała chaos damage i aplikowała truciznę, by zadawała obrażenia od żywiołów, na przykład od błyskawic, mrozu czy ognia i nakładała odpowiednie obniżenie odporności na właśnie jeden z tych żywiołów, albo rzucenie flaszki, która tak naprawdę rozbryzguje się i szkło przebija skórę przeciwnika, by ten zaczął krwawić. Damage fizyczny, krwawienie, takie sprawy. I tutaj ciekawe, bo oczywiście intuicja na początku mówi: idź w rzucanie flaszkami trucizny, nie? No bo masz tutaj takie fajne rzeczy do trucizny. Ale jak widać, jest tu klasa otwarta na różne fanaberie. Punkt szósty jest śmieszny. Gdy władujemy w niego punkt, tak po prostu otrzymujemy 5 dodatkowych punktów pasywnych na to nasze normalne, zwykłe drzewko. Punkt siódmy z kolei sprawia, że nasze penalty, nasza kara, obniżka naszej prędkości ruchu związana z tym, że akurat atakujemy, jest obniżona, jest mniejsza. To znaczy w Path of Exile 2 możemy na przykład strzelać z łuku i poruszać się jednocześnie. Możesz kajtować na przykład, chodzić tyłem i strzelać. No ale gdy to robisz, jesteś mocno spowolniony. Z tym punktem jesteś spowolniony mniej. I trzeba władować punkty w siódemkę, żeby móc władować w punkty w ósemkę, które wydaje się bardziej potężne. To znaczy, że twoja prędkość w ogóle nie jest tak naprawdę spowalniana przez jakiekolwiek efekty spowolnienia. I tutaj, mówiąc szczerze, to nie brzmi dla mnie aż tak potężnie, żeby wydać tyle punktów ascendancji po to wszystko, ale zobaczymy. No jest to coś, co ciężko ocenić teraz to czytając. Może to będzie bardziej użyteczne, bardziej wartościowe, niż mi się teraz wydaje. I właśnie w ten sposób wygląda Pathfinderka. Mam nadzieję, że uda wam się wybrać jakiś fajny buildzik na start. Dziękuję wam ślicznie i do zobaczenia na Twitch TV/Piotr Maciejczak. Sprawdźcie, może streamuję nawet w tej chwili. Co wam szkodzi? Rzućcie okiem. Trzymajcie się. Cześć.